Jesteśmy dosłownie krótko po zorganizowanej przez Stowarzyszenie Udarowcy Liczy się Wsparcie akcji, która w tym roku miała tytuł Udar mózgu jest jak pożar. Jest z nami pan Michał Figurski, dziennikarz telewizyjny, radiowy, celebryta. No właśnie, czy celebryta? To jest moje pierwsze pytanie i cieszymy się, że włączył się pan w naszą akcję jako ambasador, ale także osoba po udarze mózgu.
Celebryta przede wszystkim to obelga w dzisiejszych czasach. <laughs> Więc może zostańmy już lepiej przy ambasadorze. <laughs> Mój udział w tej akcji jest dla mnie trochę obowiązkiem, dlatego że kiedy wybudziłem się po udarze i otworzyłem swoją skrzynkę mailową oraz Facebooka, okazało się, że znalazłem tam dosłownie setki, naprawdę setki różnego rodzaju pytań. Oprócz oczywiście życzeń powrotu do zdrowia, takich zupełnie normalnych i życzliwych, całe mnóstwo informacji od ludzi przerażonych swoją niewiedzą, przerażonych swoim stanem, pozostawionych samym sobie, pytających o to, co teraz, co zrobić dalej. To byli ludzie po udarach, to byli członkowie rodzin, osób, gdzie udar się przytrafił. I zdałem sobie sprawę z tego, że poziom niewiedzy jest naprawdę przerażający. Do tej pory jakby ja byłem tym jednostkowym przypadkiem niewiedzy na temat udaru, natomiast widzę, że jest w Polsce cała armia ludzi, którzy oczekują pomocy, oczekują jakiejś informacji i myślę, że mój udział w dzisiejszej akcji jest jakby ukłonem w ich stronę, w stronę ich niewiedzy właśnie, w stronę ich strachu, który jest spowodowany tym, że przytrafiło im się coś, o czym tak niewiele wiedzieli, o czym tak niewiele wiedzą ich bliscy i z czym tak naprawdę nie wiadomo, co zrobić dalej. Dlatego uważam, że tego typu akcje i mój w nich udział są niezbędne.
Panie Michale, dzisiejsza akcja Udar mózgu jest jak pożar miała pokazać, że udar mózgu jest to ciężka choroba, niosąca za sobą często bardzo poważne konsekwencje i w związku z czym chciałbym zapytać, czy wcześniej miał pan jakąś wiedzę dotyczącą udarów, może nie tyle udaru, co samych czynników ryzyka? Wiedział pan, co może powodować, czy ewentualne wystąpienie udaru?
W mojej najbliższej rodzinie zdarzył się udar krwotoczny, doznał go mój ojciec. To był bardzo przykry i bardzo ciężki przypadek udaru. I ja, nomen omen, żyłem w ogromnym strachu, że mnie to też może spotkać. Wiedząc, że jestem obciążony ze względów dziedzicznych ryzykiem udaru, dalej żyłem tak, jak żyłem. Czyli żyłem dosyć lekkomyślnie, jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne. Żyłem w trybie tak zwanej nieśmiertelności, która okazała się być wielkim kłamstwem. Właśnie paradoksem jest to, że ja miałem wiedzę na temat udaru. Ja wiedziałem, czym on się może skończyć. Widziałem z bliska, jak on wygląda, w dosyć drastycznej formie, bo mój ojciec w końcu umarł w wyniku jakby powikłań tego właśnie udaru. A mimo to nie ustrzegłem się przed tą chorobą. Więc no, rodzi się pytanie, co tak naprawdę jest w stanie obudzić naszą świadomość, nasz lęk. I myślę, że właśnie strach jest tutaj kluczowym czynnikiem. Ponieważ ktoś dzisiaj mnie zapytał, jak przekonać młodych ludzi, żeby pomyśleli o tym, że może im się to przytrafić, że to zdrowie nie jest darowane na zawsze. I tak sobie myślę, że jedyną odpowiedzią jest strach właśnie. Jest być może spojrzenie na mnie człowieka po udarze. Jakby wszystkie konsekwencje tego udaru są niewidoczne dzisiaj, ale proszę mi uwierzyć, że one są dalej obecne i bardzo trudne do przezwyciężenia. To, że ja przyjechałem tu samochodem, wyszedłem z niego, doszedłem do naszego namiotu prasowego i siedzę z panami, rozmawiam normalnie teraz, wcale nie znaczy, że to wszystko przychodzi tak normalnie. Już nigdy nic nie przychodzi tak normalnie. Udar jest wylaniem szklanki wody na klawiaturę komputera. Jest jednym wielkim zwarciem, które powoduje, że musimy próbować z ogromnym wysiłkiem odtworzyć wszystkie do tej pory normalne dla nas czynności, tylko że one już przestają być normalne. One są wynikiem naprawdę ciężkiej pracy i wysiłku. I może strach, że kogoś to może spotkać, w kimś uruchomi to myślenie, że ten udar gdzieś może spotkać również mnie.
Mówi pan o strachu, o ogromnych konsekwencjach, jakie są po udarze mózgu, ale jak Michał Figurski, co czuł Michał Figurski w pierwszych dniach po udarze mózgu, czując się dosłownie dzień wcześniej osobą nieśmiertelną, a budząc się w szpitalu, co sobie myśli Michał Figurski w pierwszych dniach i o całej tej walce, powrocie do zdrowia?
Na początku to jest panika. To jest... Czy człowiek na początku nie myśli racjonalnie? To nie jest racjonalne uporządkowanie składania myśli. Okej, chyba coś mi się stało, jestem teraz tu, co powinienem zrobić, dokąd pójść, czym się zająć. To nie jest tak. <laughs> To jest na początku Powrót z takiego głębokiego stanu letargu, de facto śmierci, bo ja już w trakcie operacji, w trakcie trepanacji, którą miałem po udarze, podobno już życie straciłem. Więc jest to powrót zaświatów do siebie samego i próba ogarnięcia tego wielkiego chaosu, który się w głowie pojawia, bo nie wiem, co mi się stało. Nie wiem, dlaczego tu jestem, nie wiem, dlaczego nie mogę poruszyć ręką, dlaczego nie mogę poruszyć nogą, dlaczego jak ktoś próbuje wyprostować, to mnie bardzo boli, nie mogę nic powiedzieć, nie do końca rozumiem, co się do mnie mówi. To jest jeden wielki chaos, który gdzieś trzeba jakoś ogarnąć mózgiem, który jest po bardzo poważnym urazie, po zalaniu wodą. To jest ta klawiatura komputera, która przed chwilą miała wielkie zwarcie, więc pierwszą rzeczą, która się pojawia w głowie, to jest próba uspokojenia się, bo jest panika, bo nie wiemy zupełnie, co się stało. Bo ten stan, w którym się znajdujemy, jest tak różny od tego, co było wczoraj i tak niepojęty, że trzeba najpierw złapać miarowy oddech, pooddychać razy kilkanaście i powiedzieć sobie, dobra, najważniejsze, że żyję. Bo w ogóle jest zdziwienie, że człowiek żyje po tym wszystkim.
Ogromne grono przyjaciół, znajomych z bliskich stron, z pierwszych stron gazet. A kto tak na dobrą sprawę zdał egzamin z życia? Kto się okazał prawdziwym przyjacielem, a kto, na kim pan się zawiódł? Może trochę trywialne, ale jakże prawdziwe pytanie.
Ja mam to szczęście, że otaczam się ludźmi, których w ogóle nie muszę weryfikować i ta sytuacja nie zweryfikowała nikogo. Wszyscy pozostali tymi, kim byli dla mnie, nic się nie zmieniło zupełnie. Ja wiedziałem, że mogę liczyć na pomoc najbliższych mi osób i ta pomoc, może to źle zabrzmi, ale była dla mnie oczywista. Tak więc to, że moja siostra spędzała przy moim łóżku 24 godziny na dobę razem z moją mamą, razem z moimi przyjaciółmi, którzy natychmiast ufundowali mi łóżko, na którym mogę leżeć, oraz specjalistów, którzy pojawili się przy moim łóżku, to było tylko moje szczęście, szczęście, które z pewnością nie każdy ma, no ale widocznie je mam. Nie było to dla mnie w ogóle żadnym zaskoczeniem. Ja wiedziałem, że tych ludzi kocham, oni kochają mnie i mogę na nich liczyć zawsze. I tak też się stało i życzę każdemu, kto znajdzie się w tym stanie, żeby tych kochających ludzi przy sobie miał, bo oni są największym lekiem na całe zło, naprawdę. Oni są niezbędni po to, żeby uświadomić człowiekowi, że żyje, że ma po co żyć i że nie jest pozostawiony sam sobie z tym lękiem, z tą chorobą. Więc ci bliscy ludzie są absolutnie najważniejszym czynnikiem na samym początku. I później zresztą też.
Kolejne pytanie. W jednym z wywiadów porównał pan udar mózgu Michała Figurskiego niczym partnerka celebrytka w programie Taniec z Gwiazdami. Dlaczego dziennikarzy tak bardzo interesuje choroba Michała Figurskiego?
Myślę, że ten tryb nieśmiertelności, o którym mówiłem wcześniej, udziela się wszystkim. Nam się wydaje, że jeżeli ktoś jest piękny, zdrowy i bogaty, to znaczy, że nie dotyczą go ludzkie tragedie, choroby, kalectwa i tym podobne. I to jest takie wielkie zdziwienie. Jak to? Przecież wczoraj czytałem na pudelku, że ten facet jeździ drogim samochodem, rozbija się po nocnych klubach i zmienia dziewczynę jak rękawiczki, bo takiego Michała Figurskiego widywałem czasami w tych wszystkich tabloidowych i plotkarskich portalach, co zresztą jest bardzo dalekie od prawdy. I nagle temu facetowi przytrafia się coś, co kojarzymy bardziej ze staruszką z pierwszego piętra naszej kamienicy niż hulajduszą, o którym codziennie coś piszą na jakichś portalach. Myślę, że to jest podobny szok dla odbiorców, jak i dla samego zainteresowanego. Po pierwsze, to jest bardzo interesująca historia, którą można opisać, a jakby media codziennie cierpią na głód informacji, więc do życiowego emploi tego faceta można teraz dorobić historię. Miał wszystko, stracił wszystko, teraz jest nikim, albo teraz jest kaleką, jakkolwiek to brzmi. I to jest bardzo poruszająca, wzruszająca historia, bardzo chwytliwa. I dlatego myślę, tak ogromną popularność mojego udaru, o którym powiedziałem z drwiną, że będzie pierwszym udarem, który zatańczy w tańcu z gwiazdami, bo ja się zdziwiłem ilością publikacji na swój temat, kiedy się już ocknąłem. Był taki moment, kiedy pierwszy raz wszedłem do internetu i przeżyłem szok. Nie sądziłem, że to zostało tak nagłośnione. Ale ja rozumiem oczywiście ten mechanizm. Jeszcze raz powtarzam, to jest bajeczka o takim księciuniu, który wszystko miał i jednego dnia wszystko stracił, co jest całkiem niezłym memento dla wszystkich tych, którzy tę historię czytają. Jeżeli jemu się przytrafiło, to widocznie i mnie może. I to jest ten strach, który się w ludziach budzi. O rety, to znaczy, że to naprawdę dotyka wszystkich. Nie myślimy o tym, że to dotyka 13-letnie dziecko, tylko często myślimy o tym, to dotknęło tego celebrytę. I czasami to bywa większym budzikiem niż te życiowe straszne, straszne sytuacje.
Jak to, co pan przeszedł, te wszystkie wydarzenia zmieniły pana, ale wcale nie pytam tu pod kątem jakiejś rehabilitacji i tak dalej, tylko jak to wpłynęło na zmianę pana? Czy coś się zmieniło?
Zmieniło się chyba wszystko w moim życiu, bo jak człowiek weryfikuje Sposób, w jaki żyje, to znaczy, że zmienia wszystko. Ja dzisiaj po tym wszystkim chcę mieć po prostu dobre życie, nic poza tym. Nie jestem zainteresowany wchodzeniem w jakiekolwiek konflikty, w jakiekolwiek wyścigi, co wcześniej stanowiło chyba sens mojego życia tak naprawdę. Ja się zawsze z kimś ścigałem, z czymś, zawsze, zawsze goniłem króliczka i wydawało mi się, że to determinuje mnie jako dziennikarza, jako człowieka i że tak powinno być. Dzisiaj uważam, że to bardzo błędne myślenie. Nie będę nikomu teraz mówił, jak ma żyć, bo to jest indywidualna kwestia, ale ja jakby doszedłem do własnych wniosków. Nagle kiedy to życie okazuje się być takie bardzo kruche, zdanie celu święca środki przestaje w ogóle mieć sens kompletnie, bo cel jest tylko jeden. Celem jest życie i nic poza tym. Dobre życie. Bo kiedy człowiek tak drastycznie traci zdrowie, to okazuje się, że śmierć wcale nie jest najgorszym, co może się przytrafić. Znacznie gorszym jest złe życie, a ja chciałbym mieć dobre.
Kolejne pytanie takie dotyczące prasy i mediów. Coraz więcej udziela pan wywiadów, udziela się, pokazuje, że z udarem można wygrać, że nie jest to niepełnosprawność, która zamyka pana w domu. Dwa pytania. Pierwsze, czy chciałby pan wrócić do życia zawodowego? A drugie, to czy świat dziennikarstwa, show biznesu jest gotowy w Polsce do pracy z osobą po udarze mózgu?
Wróciłem już do pracy. Od półtora miesiąca wróciłem do mojego programu w Polsat News 2 Widzi mi się, który jest programem publicystycznym, który wymaga ode mnie intensywnej pracy zarówno fizycznej, jak i psychicznej. To jest przygotowanie się z wielu różnych dziedzin do rozmowy z niezwykle interesującymi i fachowymi ludźmi w temacie, o którym jest mowa. Tych tematów na program jest 5, gości jest 2, więc to jest spore wyzwanie. Ja muszę się przygotować do każdego programu, muszę dojść do studia, muszę wytrzymać w studiu 45 minut i poprowadzić interesującą i czasami dowcipną rozmowę. To jest olbrzymim wyzwaniem. Więc ja wróciłem do pracy zdecydowanie i traktuję to jako część rehabilitacji, a że kocham moją pracę, to jakby nie wyobrażam sobie lepszej rehabilitacji niż taka. Moi pracodawcy wykazali się ogromnym zrozumieniem i ogromną empatią. Od początku powtarzając mi: Michał, wiemy, że być może jeszcze nie jesteś na to gotów. Czekamy na twój sygnał, kiedy powiesz, że wracasz, to wracasz. Wracasz na swoich warunkach. Pamiętaj, jeżeli coś jest przekroczeniem twoich możliwości, to od razu dajesz znać i próbujemy gdzieś znaleźć kompromis w tym wszystkim taki, żeby nie cierpiała na tym antena, program i żebyś ty przede wszystkim czuł się z tym komfortowo. Więc jeżeli chodzi o moją pracę w Polsat News 2, zdecydowanie tak. Jeżeli chodzi o inne obowiązki, zdarzyła się na przykład taka sytuacja, gdzie powiedziano mi, że okej, mogę wrócić do pracy, ale za połowę stawki na przykład. I to trochę się zdziwiłem, bo nie rozumiem, na czym to polega, bo albo ktoś mnie traktuje jako w połowie zdolnego do pracy i płaci mi połowę tej stawki, albo umawiamy się, że się staram wrócić na takich zasadach, na jakich pozwala mi na to moje zdrowie i wykonuję swoją pracę normalnie. Więc odpowiedź brzmi pół na pół. Są takie miejsca, gdzie nikt nie podaje w wątpliwość, że być może nie mam tyle sił, co miałem wcześniej, ale można mi pozwolić na powrót do pracy w pewnym określonym wymiarze, bez szkody dla samego programu, dla mojej osoby i dla jakby całej atmosfery pracy. No ale zdarzały się też sytuacje, gdzie okazało się, że człowiek po udarze no, nie jest pełnowymiarowym pracownikiem.
Temat udaru jest nam dobrze znany, tak nam się przynajmniej wydaje i w związku z tym, że pan wrócił rzeczywiście i pracuje pan, czuje się pan na swój sposób wygrany rzeczywiście? Niż jest to na swój sposób związane z tym, że jeszcze za mało, że jeszcze mógłbym więcej. Jak pan się czuje w tej chwili? Bo to mnie bardzo ciekawi.
Ja przede wszystkim jestem wygrany, bo siedzimy sobie, rozmawiamy tu normalnie. Dojechałem tu samochodem, doszedłem na własnych nogach i siedzę tu już dobrze ponad godzinę, więc wydaje mi się, że wygrany jestem zdecydowanie. Mam tę zachłanność, którą miałem zawsze, to znaczy i tę niecierpliwość. Ja chciałbym codziennie rano po prostu wstać, pójść do kuchni, ukroić sobie kawałek chleba, posmarować go masłem i zjeść, ale tak nie jest, dlatego że mam problemy ze wstaniem, z dojściem, bo jeszcze lewa noga nie jest do końca wyrehabilitowana, bo lewa ręka jeszcze nie jest samodzielna, jeszcze nie działa. Ja chciałbym już natychmiast teraz, ale to tak nie działa. Udar jest chorobą, która uczy cierpliwości. Wszystko, co się dzieje po udarze, już to mówiłem parę razy, jest mierzone ziarnkiem piasku. To są tygodnie i miesiące pracy po to, żeby bardzo mizerny efekt uzyskać, czyli poruszenia raptem ręką, a nie odzyskanie sprawności. No i na końcu tego wszystkiego, tej długiej, ciężkiej pracy jest tylko i aż powrót do normalności.
Normalnie po tak intensywnej pracy prawdopodobnie stałbym się czempionem olimpijskim, a być może będę mógł tylko wrócić do tego, kim byłem kiedyś. I trzeba się nauczyć żyć z tą świadomością i wyrobić sobie tę cierpliwość i tę determinację, bo ja codziennie mam ochotę się położyć w łóżku i powiedzieć: przykro mi, jestem chory, nie idę, nie robię, nie chce mi się. I dzisiaj to jest codzienne szukanie takiej determinacji, zmuszania się, wstawaj, bo jak nie wstaniesz, to wszystko zostanie tak, jak jest. No i tego typu sytuacje muszą zmieniać człowieka. Więc no, finalnie odpowiadając na pytanie, co się zmieniło, zmieniło się absolutnie wszystko.
Ja w imieniu stowarzyszenia chciałbym życzyć wiele determinacji i siły w powrocie do zdrowia.
A bardzo dziękuję, to bardzo dobre życzenia.
Zapytać również na antenie, czy zgodziłby się zostać członkiem honorowym stowarzyszenia oraz czy możemy liczyć na Pana wsparcie przy innych naszych aktywnościach i akcjach.
Zdecydowanie mogą Państwo liczyć przy każdej okazji, dlatego że, tak jak mówię, z tego co widzę, ilość osób potrzebujących jakiegoś słowa, jakiegoś wsparcia, jakiegokolwiek jest ogromna. Jeżeli mogę pomóc, to zdecydowanie to zrobię. Dobre życie, o którym mówiłem wcześniej, również składa się między innymi z takiej pomocy. Jeżeli chodzi o honorowego członka, to powiem tak, ja nie jestem żadnym honorowym. Udar sprowadza nas wszystkich do wspólnego mianownika. Wszyscy ci, którzy przeszli tę chorobę, są w takim samym stanie jak ja. Nikt nie jest lepszy, nikt nie jest gorszy. Wszyscy walczymy z takimi samymi słabościami, z takimi samymi trudnościami. Ból jest dokładnie ten sam. Więc jeżeli mogę kogoś reprezentować, to bardzo chętnie to zrobię, ale nie z pozycji honorowego.
Dziękujemy serdecznie, Panie Michale, i życzymy jeszcze raz dużo zdrowia.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.